Stanisław Jachowicz, Wróbelek i kurczątko. Przyjdzie czasem bieda wielka, nie ma ziarnek dla wróbelka i aż w ten czas się pożywi, gdy mu dadzą co poczciwi. Na podwórzu raz kucharka posypała kurom ziarnka. Biedny wróbel ślinkę łykał i powoli się przymykał. Stara kura, sknera wielka, nie chce nic dać dla wróbelka. Ach, ja głód okropny znoszę, o 3 ziarnka tylko proszę, macie 1000, o mój Boże, a wróbelek umrzeć może. Biada ci, próżniaku, biada, stara kura odpowiada.
Twoja prośba próżna, marna, nie dla ciebie nasze ziarna.
A kurczątko to słyszało, wróbelkowi ziarnek dało i dotychczas przyjaźń wielka łączy z kurczątkiem wróbelka. Czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka.